Cześć, z tej strony Sebe9. Chciałbym Wam zaprezentować moje wyzwanie dla widzów. Jest to 10 180 pojedynczych, 5 podwójnych i dla chętnych jest jeszcze jedna potrójna. Ja na tym filmiku będę strasznie lamił. Nie jestem wspaniały w robieniu 180, ale kształcę się w tym, że tak powiem. Staram się. Niedługo się nauczę robić nawet potrójną. Mam w planach nagranie, zrobienie potrójnej, ale nie wiem, kiedy to będzie, więc nie spodziewajcie się jeszcze tego. Pojedyncze poszły mi całkiem dobrze, aczkolwiek dwa razy zahaczyłem o ścianę. Ale podwójne to już będzie naprawdę masakra. Zresztą sami będziecie to widzieć. No, <laughs> z góry przepraszam za moje lamienie, ale po prostu prawda jest taka, że gdy nie nagrywam, mam około 60 FPS-ów i idzie mi bardzo dobrze, lecz gdy zaczynam nagrywanie, to spadają mi FPS-y do 10 i jest mi już trochę gorzej. No i to tyle, co bym chciał powiedzieć. Obserwujcie. No ja się tymczasowo wyłączam i dzięki z góry, że zostaniecie do końca filmiku. No i tyle.